Dzień dobry Państwu. Chciałem opowiedzieć historię o, o Białorusi. Tu mięsko nadal niech się tuszy sobie. Te, te co powiedziałem, tajemnica, musi się tuszyć się tak, żeby było brązowe. Ja zawsze patrzę, podglądam to mięsko, żeby się nie yy, yy, przypaliło się dla Was na pokaz. I szanowni Państwo, wrócę do Białorusi. Tak, byłem na Białorusi, jak tatuś świętej pamięci żył. Pojechaliśmy tam, ale nie, nie tym, tylko jeszcze miałem Nysę. Tam co z przodu stało. Widziałeś może Nyskę?
Widziałem kiedyś.
No. I pojechałem tam, tamtym samochodem, tatusiem świętej pamięci. Tamta była też z Plądeku, tak jak ta, Lublin. I stoi ta Nyska na podwórku, urodziny tatusia. Ja rano wyszedłem sobie, przejść się po, tak, po, po sesji ichej, po podwórku inaczej. I co? Idą chłopcy, idą chłopcy na zabawę. Ja będę mówić po polsku do, do was, bo wy na pewno po białorusku nie będziecie rozumieć wszyscy. Dzień dobry. Ja mówię, dzień, dzień dobry. Chyba pan nasz jest. Ja mówię, nie, ja nie wasz. A skąd? Ja mówię, ja z, z Białegostoku, z Polski jestem, inaczej. Aha. Wypijesz z nami kielicha? Ja mówię, dziękuję, ja nie piję. Ale na zapoznanie wypijesz. No, już wyraziłem zgodę, bo tam i brat przyszedł cioteczny, i e, cioci przyszli, wszyscy, zrobiliśmy takie, na, na Nysie to. Z tyłu ja zaścieliłem e, podłogę, e, ładną taką e, specjalną, e, taką folią zaścieliłem, żeby czysta była. Po, później poszedł, e, pod spód, po, pierwszy był koc, a później folia poszła biała, później papier biały. One dostali chlebem. Powiem tak, żeby nie omawiać Białoruś, nie omawiać ich ludzi. U nas chlebek Boży to jest chlebek Boży, a u ich to jest jak kamień. Powiem tak. I powiem tak, szanowne Państwo, kochani moi, on dostaje tak, przepraszam, stąd dostaje bochenek chleba, tu kiełbasę dostaje, a tu dostaje z tyłu samowar, gorzałę. Stawia. Ja poszłem do cioci, mówię, ciociu, da mnie kieliszki na, na wódkę. Ja swój napój dostałem, ale przynieśli brat napój swój.
One postawili ten chleb, to zęby można było połamać z tym chlebem. Ja dostałem swój chleb, pokroiłem. Jeden pyta się, o, pan masz bułeczkę, a nie chlebek. Ja mówię, nie, to chleb u nas się nazywa się, a nie bułka. Bułka to jak chcecie, to ja wam prezentuję. Jedną. Dostałem z torby i dałem w prezencie bułeczkę. Jeden pobiegł, bo blisko miał, zaniósł do domu dla mamy. Mama przyszła, w ręce mnie pocałowała i tatusia. Ja mówię, to proszę nie całować za to, proszę pani. To jest prezent dla syna i dla pani bułeczka. I proszę sobie pokroić i zjeść dzisiaj. Nie, to będzie na, na niedzielę. Ja mówię, nie, ja mam jeszcze, jak chcecie, to ja rozdam dla was. Ja mam w torbie dużo. I chleba, i tego, i bułek, mówię. I co? Zapoznałem się tak z trzema chłopcami i dziewczyną, która się nazywała po polsku Ala, a, a po ichiemu Ala. I ona do mnie pisała często i gęsto, ale teraz coś zaprzestała pisać, ale mam nadzieję, że znowu zacznie pisać. I jak pojadę tam do swojej rodziny, to zajadę do niej, do tej dziewczyny Ali i może coś będzie. Zaraz zobaczymy, jak mięsko, bo muszę spojrzeć, szanowne państwo. O, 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 o. O, widzisz, już się rumieni się, widzisz tutaj pierwsze. O, widzisz? O, widzisz? O, to już. O. I zaraz to mięsko pójdzie do miseczki. Jeszcze niech troszeczkę się rumieni się z drugiej strony. Później to wyleję, wleję oleju świeżego i, szanowny państwo, dalej będę piścić, robić to, to mięsko. Tylko nie powiem, z czego to mięsko jest. Macie zgadnąć. Ja specjalnie, to nie było, od razu powiem, skrzydełko, tylko to coś innego było. Ale ja specjalnie dla was powiedziałem, że skrzydełko, żeby was troszeczkę nie naprowadzić na temat tego, co to za mięso jest. I z czego to mięso jest. O, to dla was pytanie jest. Z czego mięso?
Z jakiego zwierzaka?
Z jakiego kraju?
Z jakiego kraju? O, z jakiego kraju? O. I dziękuję bardzo na razie.